Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku i dzisiaj zapraszam Was na stary, dobry, poczciwy film z makijażem. Jak widzicie, nie mam nic na twarzy, mam jedynie krem. Ostatnio pokazywałam Wam w filmie nowości kosmetyczne, więc niektóre z nich dzisiaj po prostu przetestujmy, żeby sprawdzić, czy kupiłam dobre rzeczy, czy nie i jak one się sprawdzają. Tak jak Wam wiem, pamiętam, obiecałam Wam również podsumowanie wyzwania grudniowego, że tam dokończam różne rzeczy. Będzie. Będzie też podsumowanie makijażowe, denko, jeśli chodzi o denko zeszłego roku. Będzie też osobne denko, więc filmów szykuje się <laughs> naprawdę dużo. Mam nadzieję, że będziecie ze mną. Bardzo chętnie się będę z Wami dzielić tymi wszystkimi cudami, co tutaj wymyśliłam, które mam i będziemy razem je testować, więc co, zaczynamy. Zaczynamy od bazy. Jak widzicie, kupiłam bazę Eveline Better Than Perfect Makeup Primer, yy, wygładzająca formuła, baza pod makijaż. Będziemy testować. Otwieram. I ona ma kolor, już widzę, widzicie? O, tak ona wygląda, więc nakładam ją sobie na środek twarzy, tak naprawdę na, yy, o, powiedzmy strefę tej pod, pod, yy, pod oczy. Jest bardzo taka komfortowa, nie jest w ogóle silikonowa, ma y, taką konsystencję kremu nawilżającego, a ten kolor, czy on jest w ogóle widoczny? Czy on coś zrobił? Wydaje mi się, że nie. Jakby kolor y, w tym przypadku tutaj nie ma jakiegoś znaczenia, nie wyrównał mi tutaj kolorytu. Y, wiecie, nadal tutaj mam czerwone <laughs> elementy, y, więc tak. Ale y, mam wrażenie, że szybciutko się wchłania. Więc zobaczymy, jak się sprawdzi. Ma kolagen, ma ceramidy, kwas hialuronowy, witaminę C i E. Tak się prezentuje. I znajdziecie na pewno w Rossmannie, w Hebe, więc tutaj y, pole i wachlarz mamy bardzo szeroki. I teraz słuchajcie, będę testować krem B B. Tak, na bazę nałożę krem B B. Mianowicie ten krem B B z Paese to jest y, Cream with Hyaluronic Acid, y, ma dziewięćdziesiąt osiem procent składników aktywnych. Trzymam w rękach mój nowy ulubiony krem B B. Poczuję orzeźwiający zapach olejku eterycznego z bergamotki, który niesamowicie działa na zmysły i poprawia samopoczucie. Muszę nałożyć go i się <laughs> odprężyć. Mamy dzisiaj dzień wolny, więc na pewno się odprężę. Nie wiem, kiedy Wy zobaczycie ten filmik. Ale tak, mamy tutaj kwas hialuronowy, wyciąg z omanu wielkiego, wodę z bergamotki i olej z opuncji figowej i dzikiej róży. Olej z opuncji figowej, nie wiem czy wiecie, ale ma działanie takie przeciwstarzeniowe, dość fajne. I mój odcień to jest zero dwa N. Natural beige? Nie, beige, bez natural. Samo opakowanie prezentuje się tak, w formie tubeczki, więc super będzie go y, aplikować. Nałożę sobie go tyle, taką, takie esy fluorescent i najpierw nałożę właśnie za pomocą palca. Uuu, ładne ma krycie. Powiem Wam, że jak na krem B B to nieźle. Przybliżę się. To ja muszę go jeszcze rozprowadzić dobrze, ale... Hmm, hmm, hmm. Bardzo ładnie pachnie, faktycznie. Taką bergamotką. Trochę ziołowo. Jest dość gęsty, jak widzicie. Ma naprawdę konsystencję kremu. Dobrze, ja sobie tutaj wszystko teraz wklepię. Odcień, jak widzicie, też, jak w ogóle dostałam, jeśli wiecie, bo wiecie z poprzedniego filmu, jest yy, dość spoko. I tak prezentuje się na twarzy. Podoba mi się. Ma takie lekko rozświetlające yy, wykończenie i ładnie ujednolicił koloryt skóry, przy czym nie jest taki, wiecie, nie jest taką maską. Oczywiście tutaj moje przebarwienia y, mi tutaj przebijają, ale jakby nie mam nic przeciwko. Teraz korektor Eveline Wonder Match, jakby zawsze ten sam, bardzo go lubię. Jeśli widzieliście moją rolkę albo TikToka, albo inną, bo wszędzie to chyba dodałam, tam gdzie mogłam, to zobaczycie, że uwielbiam ten produkt, ale nienawidzę jego opakowania. Naprawdę, to jak on się leje, wylewa, jaka ta skówka jest brudna, to jest masakra. Nie mam żadnego nowego korektora, dlatego używam tego starego. Tak się posiłkuję lusterkiem. Naprawdę powiem Wam, dobrze leży ten, yy, ten krem B B. Fajny jest. Naprawdę jest fajny. Tutaj jeszcze sobie właśnie tych niedoskonałości poprzykrywam. Wygląda. Przybliżę Wam się. Zobaczcie, jak naprawdę spoko ten y, podkład, ten krem B B y, wygląda. I teraz mam, posłuchajcie, dylemat, bo mam z Paese także oj, y, Beauty Powder, czyli puder jęczmienny, ale trochę ja nie chcę go otwierać na razie, bo mam również z Paese, tutaj będzie dużo Paese, y, tą mgłę pudrową, zarówno sypką wersję, jak i tą prasowaną. I mogę Wam już powiedzieć, że sypka wersja jest dużo bardziej delikatna, nie świeci się tak, bo jeśli nałożycie sypką, tą pudrową, tą w kamieniu wersję, to prawie jak rozświetlacz. Ta jest bardzo właśnie fajna, daje takie lekkie rozświetlenie, więc bardzo chciałabym jako pudru ją dzisiaj użyć, ale jako puder też chciałabym Wam pokazać ten puder z Charlotte. No bo przecież hello, ja go mam, a nie używam go bardzo y, często. Więc co? Może jednak yy, to. Może tego, tę Charlotte nałożymy pod oczy.
Mm, a właśnie mgłę pudrową nałożymy na całą twarz. Mam tego maluszka, takiego maluszka. I właśnie nie wiem, jak o tak wygląda. Bardzo luksusowo. Wiecie, że ta miniaturka kosztowała stówę. Wyobrażacie to sobie? Może nałożę gąbką, bo jeszcze gąbką nie próbowałam nigdy go nakładać. O. I nałożę go tylko pod oczy. O, widzicie różnicę? W ogóle nie mam tutaj tego załamania. Ładnie mi go wyblurował. Dajemy pod drugie oko. Widzicie to? Ja nie mam tutaj tej <laughs> doliny łez. Przepraszam Was bardzo, że czasem może nie patrzę w obiektyw. Jestem w szoku. Yy, no, powiem Wam, spoko to wygląda. Spoko, spoko. No, a na resztę twarzy leci mgła pudrowa w odcieniu zero jeden Light Beige. Wygląda to tak. To jest bardzo sypkie, ale bardzo lubię tą formę. Tutaj mamy zatyczkę i mamy siteczko. Bardzo lubię tą formę, bo to sitko jest fajne. O, wywalam sobie troszkę. I biorę duży pędzel i właśnie rozświetlę sobie yy, i utrwalę jednocześnie ten krem B B. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda, jak buzia też pięknie odbija światło. Jestem naprawdę bardzo pozytywnie y, zaskoczona i bardzo się cieszę, że mam tą mgłę pudrową w ogóle, bo podoba mi się niezmiernie. Ten krem B B również robi y, robotę. I teraz trochę sobie przypudrowałam właśnie tą twarz, a chciałam nałożyć y, produkty mokre, czyli bronzer, róż i bronzer z Claresy, ale jak widać oczywiście y, musiałam się y, troszeczkę pospieszyć. Ale to nic, nałożę sobie ten róż, tylko wklepię go po prostu gąbeczką. Najpierw go nałożę na dłoń, troszeczkę rozgrzeję i po prostu przeniosę. Przecież to się nic nie stanie. Prawda? O. On jest taki bardzo różowy, ale ładnie wygląda. Tak bardzo e, rozświetla buzię i dodaje jej takiego dziewczęcego uroku. Widzicie, jak to ładnie wygląda? Naprawdę podoba mi się ten róż. Jeśli chodzi o bronzer, no to nie mam nic nowego, ale użyję sobie niezastąpionej Irenki, czyli doktor Ireny Eris. Ta paleta naprawdę robi wielką furorę, ale nie dziwię się, bo jest naprawdę bardzo fajna. Delikatne są te odcienie. Można budować krycie, ale też yy, no ona jest taka luksury, ona jest taka, wiecie, że będzie pasować każdemu. Te odcienie są naprawdę bardzo dobrze skomponowane.
Tutaj mi pada światło i tak trochę mi się to nie podoba, no ale dobrze. Jeszcze nałożę ten róż właśnie z Irenki yy, i trochę podbiję efekt właśnie tego, który tutaj nałożyłam z Claresy. On jest bardzo fajny, ten z Claresy. Yy, nie jest drogi, a ma dobrą pigmentację i wygląda naprawdę super. Czy ja mam jakiś rozświetlacz? No pewnie, że mam rozświetlacz, że mam tą mgłę pudrową w kamieniu. Dostałam ją w paczce P R, ale miałam też swoją już wcześniej kupioną, więc użyję tej, którą yy, jakby mam, bo mi mam w odcieniu Light Beige, a tą, którą dostałam, jest w odcieniu Natural Beige, więc jest troszeczkę ciemniejsza. Yy, I właśnie ją będę nakładać jako rozświetlacz. Zobaczcie, czy wy to widzicie? Jak to pięknie błyszczy. W ogóle jak moja buzia pięknie odbija światło. Ona zdrowo wygląda. Dlaczego zawsze jak maluję się dla Was, i ma, w sensie dla Was, nagrywam film, to mi to tak świetnie wychodzi, a jak na przykład maluję się na co dzień rano, no to nie wychodzi to tak dobrze. Nie wiem, powiem Wam, nie wiem jaki jest powód tego wszystkiego, ale teraz przechodzimy do brwi. Przejdźmy do brwi. Jak wiecie, mam kredkę z Maybelline Express Brow. Bardzo dawno nie używałam kredki do brwi, bo teraz po prostu kończę tą, tego Evelina, tego, tego, nie wiem jak on się nazywa, bo mi się wszystko zdarło. To jest Eveline Brow and Go, więc w ogóle dawno nie używałam kredki do brwi. Ostatni raz używałam Golden Rose i zaraz sobie właśnie użyjemy tej z Maybelline. Ona ma taki odcień, bardzo ładny, brązowy. I wypełnię sobie delikatnie. Najbardziej skupiam się właśnie na końcu, no bo tutaj mam powiedzmy największe braki i delikatnie począteczek. Jak widzicie, moje brwi nie są zbyt wymagające. A zobaczcie, <laughs> jaka jest różnica. I chyba znowu wrócę do kredki, bo już ten Brow and Go nie daje takiego efektu, a też zastanawiam się, żeby znowu się umówić na laminację. Robię ją średnio co pół roku, więc yy, wypadałoby się znów umówić. Bardzo mi się podoba efekt laminacji, zarówno rzęs, jak i brwi, yy, ale jeśli mam być szczera, byłam na rzęsach, byłam raz i trochę, kurde, mm, szkoda mi wydawać pieniądze na laminację rzęs, bo jestem w stanie, wiecie, zalotką i tuszem zrobić naprawdę bardzo podobny efekt, a jeśli chodzi o laminację brwi, no to takiego efektu nie zrobię, no nie potrafię. Jeszcze to nie ten etap. No i słuchajcie, jako że Mam już tą kredkę, no to może użyję jakiegoś glue. Mam takie coś z Catrice. To się nazywa Super Glue Brow Styling Gel. Bo skoro już mam kredkę, no to nie będę używała już tego Brow and Go, bo on ma kolor. O. I utrwalę i wyczeszę właśnie tym. Tak to się prezentuje. Podoba mi się, podoba mi się, powiem Wam. Podoba mi się, jak one wyszły. I wracam do kredki. Już to widzę, naprawdę. Dobrze, to mamy twarz gotową. Przejdźmy zatem do makijażu oczu. Jeśli chodzi o makijaż oczu, to słuchajcie, dawno nie, nie mam żadnej nowej paletki także, ale dawno nie używałam tej paletki z Physicians Formula. To jest Butter Eyeshadow, w ogóle pięknie pachnie. No i co, może ją użyjmy, bo naprawdę dawno jej nie używałam i ona sobie tak leży. Użyłam ją chyba raz w ogóle, więc yy, zróbmy coś z nią. Nakładam ten żółty cień w zewnętrzny kącik i nad całą powiekę. Poszalejmy, żeby troszeczkę utrwalić też ten korektor, który tutaj mam. Wiem, że on jest trochę ciemniejszy niż odcień mojej, w ogóle kolor moich, mojej skóry, ale do utrwalenia się nada. Może też podbiję trochę kolor innych cieni. Widzę to w tym w obiektywie, że jest takie żółte troszeczkę. Wezmę sobie taki puchaty troszkę pędzelek i ten cień brązowy, on jest w kamerze taki dużo bardziej ciepły i, niż na żywo. Zabiorę go troszkę i będę robić zewnętrzny kącik. Może to będzie taki makijaż trochę w brązie. Dawno w ogóle się nie bawiłam makijażem. Robię sobie zewnętrzny kącik. I teraz biorę bardziej precyzyjny pędzelek i sięgam po ten ciemniejszy brąz i będę budować zewnętrzny kącik. Troszeczkę go też... Uuu, patrzcie, jak te cienie są napigmentowane. Troszkę go też wyciągnę. Ok, zabieram sobie teraz ten cień fioletowy yy, i mieszam go z tym beżowym, tym. Będę go nakładać na dolną powiekę. Biorę się, boję się trochę tego samego fioletu, wiecie, żeby nie mieć takiego efektu podbitego oka. A pomieszany z tym beżem powinien być ok. Najbardziej skupiam się w zewnętrznym kąciku i im bliżej wewnętrznego, tym po prostu jadę delikatniej. A wyszła mi w ogóle kreska tymi cieniami, jak, jak normalnie eyelinerem. Jestem w szoku, że mi to tak wyszło.
Tak to wygląda. Teraz będzie pora na błysk. I wewnętrzny kącik pójdzie ten błysk. Myślę, że to pędzelkiem może być ciężko nałożyć, ale... I lecę na dolną powiekę. Mam nadzieję, że Wy to wszystko widzicie. O. To patrzę w dół w lusterko. A górną powiekę jeszcze nie będziemy kończyć, no bo przecież tam mało jest y, koloru, więc znowu ten y, cień y, fioletowy zabieram i kładę na środek powieki i trochę przykrywam tą kreskę na środku powieki i będę blendować nad załam- na załamaniu. Trochę przyciemnię to oko, może trochę głębiej mu nadam. Takie trochę się mroczne to oko zrobiło. Ale teraz będziemy go znowu wyświetlać, tym razem tym błyskiem i to już sobie nałożę na palec i lecę środek powieki. Tam właśnie, gdzie dałam ten fiolet. Widzicie różnicę? O. Możemy zostawić matowe oczywiście, ale mamy karnawał, niech się świeci. I tak to się prezentuje. Naprawdę bardzo yy, tak ładnie. Dawno nie miałam takiego makijażu. No ale teraz przyszedł czas na rzęsy. No i do rzęs yy, mam ten tusz do rzęs z Benefitu, to jest Funfest, bardzo go lubię. Mam też ten z Paese, wiem, ale chcę być jeszcze <laughs> taka trochę bardziej eko i nie będę go otwierać, no bo wiecie, trzy tusze do rzęs otwarte to też nie jest dobrze, więc yy, smaruję, smaruję, aplikuję ten, yy, no i będziemy przechodzić już do ust. No i ostatni element, w ogóle bardzo lubię, jaki efekt daje ten tusz do rzęs. Wiem, że on jest mega drogi, no ale jest fajny. No i teraz czas na usta. Jeśli chodzi o usta, to widzicie, że od przybytku głowa nie boli. Mam trzy produkty, tak jak Wam pokazywałam. Tutaj jest Eveline Cosmetics z serii Variete. Tutaj mam Paese Argan Lipstick. No i Eveline znowu Flower Garden. Już Wam pokazuję odcienie. Ten Eveline Flower Garden jest najciemniejszy zdecydowanie. A ja sobie, wiecie, wezmę coś takiego nudziakowego, więc na pewno wybiorę... O kurczaki, miałam jeszcze użyć tego na oczy. Czekajcie, pomadeczki, poczekajcie, poczekajcie. Słuchajcie, to jest ten cień. Ciekawe, czy on już na tuszu, może na innych też da jakiś efekt. Dam go tutaj, o. Czy wy widzicie ten błysk? Biorę pędzelek, taki dość duży, ale go sobie tutaj o, rozprowadzę.
Uuu, nie waży się. No. O, to jest kropka nad i. Tak miało być. Nakładam również tu. Czy wy widzicie ten błysk? On zastyga, więc super. O, nakładam go sobie tak. Nie wyżej. Super wygląda. Jest naprawdę bardzo fajne. To jest ta kolekcja Choco Glamour w odcieniu zero cztery. Mega. A, no i wróćmy do tych pomadek. Tak one się prezentują. Tutaj mamy Eveline Flower Garden, tutaj mamy Paese w środku i od zewnątrz mamy Eveline Variette i najbardziej nudziakowa jest ta Variette z Eveline, więc właśnie tą sobie użyję, a te dwie schowam i od razu zamknę, wiecie, żeby tutaj potem nie było jakiejś awarii. I nakładam ten. W ogóle bardzo dawno nie nakładałam takiej pomadki w sztyfcie. Zawsze to jest jakaś, wiecie, błyszczyk albo taka pomadka płynna. O. Ale poszło. Bardzo ładny odcień. Mhm. Taki mój, y, troszeczkę może ciut jaśniejszy, ale mój kolor ust. I tak to się prezentuje. Tak wygląda skończony makijaż. Y, taki makijaż sprezentowałam sobie nowościami i mam go już chwilę na sobie i muszę Wam powiedzieć, że połączenie trzech produktów to jest sztos jakiś. To jak wygląda moja buzia. Nie wiem, czy to jest właśnie też zasługa tego, że dałam tą bazę pod ten krem B B. No ale tutaj nie dawałam. A wygląda to świetnie. To jest krem B B. Ten z ten z Paese. Naprawdę, to jak wygląda moja buzia z tym kremem w połączeniu z tą mgłą pudrową, w połączeniu z tym, y, pudrem z Charlotte pod oczami, to jest sztos. Podobają mi się również mega moje brwi, więc też <laughs> będę zaczyna wracać do kredek do brwi, żeby te brwi jako tako wyglądały. Już rezygnuję z tego Eveline'a, bo to nie robiło tego, co ja chcę, a to mi się bardzo podoba, ale to plus to, to jest sztos na twarzy, naprawdę. Widzicie, jak ona się błyszczy, ona się zdrowo błyszczy. Nie, ja nie jestem, y, wiecie, taka świecąca, tłusta, jest piękne, jest satynowe i w ogóle nie widać, żebym ja miała cokolwiek na twarzy. Mega to wygląda, ale widzicie? Oko też jest fajne.
Tutaj Wam pokażę, tutaj popatrzę się na Was. Oko też jest fajne, usta są super, więc bardzo podoba mi się ten makijaż. Będę go odtwarzać i naprawdę jestem w szoku. Nowości spisały się. Jestem bardzo ciekawa naprawdę, czy ta baza miała wpływ również na wygląd tego kremu B B. Będę jeszcze testować bez bazy, dam Wam znać. A już bardzo serdecznie Wam dziękuję za oglądanie. No i oczywiście mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!